Witajcie, z tej strony oczywiście MaTiZ, witam was w kolejnym odcinku na moim kanale, a w dzisiejszym odcinku jakby sobie wybudujemy ogród z moimi wskazówkami, jak, jak ładnie to zrobić. Jak widzicie, tutaj mam jakiś domek taki na szybko zbudowany, bez starania się. I tutaj jakieś, no jak się po prostu buduje domek na survivalu, to się zazwyczaj wokół tego ma jakieś, nie wiem, trawy, jakieś drzewa, powiedzmy w lesie to macie. I żeby to było ładniej, no to właśnie potem wskazówki będą. I tak, tutaj jest domek, który zbudowałem w poprzednim odcinku. Teraz na ekranie wam się wyświetla film poprzedni, w którym właśnie go budowałem. Polecam na niego wbić, ponieważ można się wiele z niego nauczyć, ale dopiero po oglądnięciu tego filmiku. Dobra, no to pierwszym krokiem będzie po prostu zniszczenie wszystkiego, co tutaj jest, czyli trawy, jakichś kwiatków i drzew. To teraz przechodzimy do kolejnego etapu, a mianowicie jakby zaznaczenia sobie w ten sposób tutaj jakimkolwiek blokiem terenu, który po prostu chcemy mieć jako ogród. To już mamy zrobione tutaj, to teraz możemy się zająć płotem, ale żeby ten płot był jakby ładniejszy, tutaj sobie oczywiście zaznaczymy wejście do naszej chaty, to nie robimy tego normalnie, tylko takimi po prostu, jakby to powiedzieć, nieregularnymi kształtami. Czyli po prostu coś takiego robimy w ten sposób i tak po prostu naokoło. Dobra, i tutaj już właśnie dochodzę do tego miejsca tutaj, takiego, to odwróćcie sobie mniej więcej yy, kształt tego, tak to wygląda. Myślę, że spoko. Odwróćcie sobie mniej więcej kształt tego yy, ogrodu. I tutaj w tym miejscu teraz, odtąd mniej więcej gdzieś tutaj, po prostu powiększamy coraz bardziej i coraz bardziej. Po prostu to musi iść do góry i coraz y, po prostu wyżej i wyżej. Aż do mniej więcej wysokości na trzy kratki. Kiedy to już mamy tutaj skończone, to teraz robimy sobie coś takiego, że tutaj, gdzie mamy jeden, to dajemy sobie trawę i schodzimy potem coraz niżej i niżej, aż po prostu dojdziemy do tutaj normalnego poziomu. Dobra, i teraz tutaj to po prostu wypełniamy.
Jeszcze tak zrobimy. No i to jest, był, y, to był jakby drugi etap, czyli płot. I to na tyle, chyba jeśli chodzi o płot. I teraz możemy sobie... Teraz możemy po prostu przejść do kolejnego kroku. Krokiem już czwartym będzie po prostu ścieżka, którą robimy z gruboziarnistej ziemi, żwiru, trawiastej ścieżki oraz kamiennego przycisku. Jakby ktoś nie wiedział i, i się pytał jakby po co mi ten kamienny przycisk, to jest po prostu mi do tego, że to jakby imituje takie kamienie po prostu leżące sobie, te takie małe kamień, kamyczki po prostu. No i po prostu robimy sobie wszędzie tutaj naokoło dróżkę. I dotąd tutaj też. A, tutaj nie zabudowałem. Robimy wszędzie dookoła i potem gdzieś z tego miejsca lecimy sobie tutaj do góry. Mamy tutaj gotowe, tak naokoło. Tutaj musi być więcej miejsca przy ścianie. Tutaj właśnie przy samej ścianie to musi być, bo tutaj będziemy budować jeszcze jedną rzecz. Tak samo tutaj. I teraz, y, a jeszcze tutaj do domu zrobimy. Jakieś tutaj, o, i nie wiem, tutaj przy, przyciski i mamy do same, jeszcze tutaj mogę i tu dać, o, dobra. I teraz y, tutaj, tutaj w tym miejscu robimy y, dalej sobie jakby płot, tylko że takie bardziej obramowanie i tutaj właśnie w ten sposób. A to dlatego, że tutaj w tym miejscu będzie po prostu płynęła sobie taka rzeczka wypływająca właśnie stąd i tu będzie most. Ale to sobie tutaj obudujemy znowu takimi jakimiś nieregularnymi kształtami, tak jak, tak jak ja to mówię. Dobra, no i chyba tyle. To jeszcze zniszczę w sumie. I teraz tutaj możemy sobie to jeszcze trochę wyniszczyć. I teraz robimy sobie tutaj jakieś miejsce na po prostu tak jakby wodospad, źródeł, źródełko wody. I tutaj wypełniamy to kamieniem.
No i mamy coś takiego. Yy, teraz sobie jeszcze możemy wziąć piasek. Mm, piasek tu jest. I w sumie zróbmy to zamiast tego kamienia. Zamiast kamienia po prostu damy sobie piasek. Będzie to ładniej wyglądało. A kiedy to już mamy gotowe, to oczywiście bierzemy sobie nasze wiadro z wodą. Tutaj. I aha. I po prostu wylewamy. Tutaj też wylewamy. Wszędzie tutaj w tych miejscach. Właśnie w ten sposób. I tutaj jeszcze, żeby... Oj. Właśnie w ten sposób. I wygląda to o wiele lepiej. Możemy w sumie jeszcze dać tu bardziej tak i to tylko tutaj właśnie stąd wziąć tą całą wodę i to po prostu tutaj tą część zniszczyć i podmienić na zwykłą trawę. No i od razu to wygląda lepiej niż na samym początku. Tu jeszcze możemy sobie wziąć mączkę kostną tutaj i po prostu coś tutaj dać. Co to jest takie małe? I tutaj jakoś tak odręcznie sobie zrobić. I teraz zajmiemy się mostem, który zrobimy po prostu z trapdoorów. W ten sposób.
I tu po prostu przechodzimy, mamy tutaj dróżkę. I tutaj zaraz będziemy robić kolejny krok. Jednym krokiem będzie tutaj jakby zbudowanie takiego customowego drzewa. I zbudujemy sobie tutaj pień, może na cztery. Tutaj w ten sposób. Jakieś gałęzie. Tutaj będzie jedna gałąź. Tutaj mamy drugą. Tu trzecią. I tu jeszcze możemy w sumie jedną zrobić. O, w ten sposób. Tu jeszcze damy tak. Tak. Tu w sumie możemy jeszcze wyżej to zrobić. I teraz to po prostu wszystko tutaj jakoś zapełniamy liściami. Kiedy tutaj drzewo mamy już skończone, przechodzimy do kolejnego kroku, czyli do zbudowania jakby ławki z świerkowych po prostu trapdoorów. Budujemy to w ten sposób. Tutaj robimy tak. Um, tylko że jeden dalej. Aha. Aha, bo to jest przycisk i się nie da. Dobra, już czaję. W ten sposób. Aha, tak się nie da. To musimy to po prostu zrobić teraz. A, mm, zróbmy to. Też się nie da. Beka. Nie z tej strony. Nie mam doświadczenia w budowaniu właśnie takich rzeczy, ale coś tu spróbuję zrobić. Dobra. Wiem, że to lewituje, ale to będzie miało... Nie tu. Ale to będzie powieszone. Kurde, to drzewo tu przeszkadza. I teraz bierzemy sobie płotek, też świerkowy albo jakikolwiek po prostu.
I sobie to przyczepiamy po prostu do drzewa. I mamy taką ławkę, jakby tą taką huśtawkę, to tak można siedzieć i się tak huśtać. Dobra, mniejsza o to. Mamy takie coś. Tutaj możemy jeszcze dać lampę. Tutaj i tutaj, nad tym na przykład. No i mamy właśnie takie ładne coś. Kolejnym krokiem będzie po prostu tutaj zbudowanie bardzo prostej rzeczy, czyli ogniska. Tutaj robimy coś takiego. Tu niszczymy. A zrobimy w sumie tak na dwa. I po prostu bierzemy sobie ognisko. Stawiamy je w tym miejscu na przykład. W sumie zrobimy to tak. Tu na trzy w ten sposób. Albo tak. O. O, tak. I tu będzie na trzy. Dobra. Teraz sobie wykopujemy tutaj. Możemy dać jeszcze pod spód siano, żeby po prostu dym był wyższy i bardziej gęsty. I teraz sobie bierzemy stone'owe schody i kładziemy je tutaj w ten sposób. I mamy właśnie takie ładne ognisko. Jeszcze możemy tutaj sobie dać jakąś lampę. To samo, nie wiem, na przykład tutaj, a tutaj nie możemy. Dobra, no i to tyle. W sumie jeszcze możemy zrobić coś takiego, że tak dookoła, ale ja chyba zostanę po prostu przy tym. Dobra. Kolejnym krokiem będzie zbudowanie tutaj takiej fajnej altanki, w której wykorzystamy płot dębowy, po prostu płotek, ognisko, wiadro z wodą i puste wiadro oraz liście, na przykład dębu. Dobra, i teraz zbudujemy tutaj w tym miejscu, no nie wiem, jaką chcecie tą dużą altankę, taką sobie zróbcie. Ja zrobię taką.
Taką pięć na pięć. Mniej więcej. Po prostu lecimy sobie tutaj na wysokość trzech płotków oczywiście. I na górze dajemy tutaj ogniska. Aha, tylko to musi być prosto zrobione. Tak, żeby na-, wszystkie były równo. Ale tutaj nie wszędzie będzie właśnie ognisko, tylko tutaj w niektórych miejscach sobie po prostu poniszczymy ogniska w jakichś losowych. I teraz je po prostu gasimy. Dobra, kiedy to już mamy zrobione, to teraz te puste przestrzenie sobie m-, wypełniamy tutaj jakimiś liściami. W ten sposób na przykład. Tutaj jeszcze jakiegoś liścia. W ten sposób. Tutaj. I tutaj jeszcze jakoś, nie wiem, na przykład tak. I tutaj też tak jakoś. Tutaj mam jeszcze jedno miejsce. Teraz weźmiemy sobie jeszcze pnącza. I po prostu je tu damy gdzieniegdzie. Aha, na ogniska nie możemy dać. To nie damy. No ale możemy tutaj właśnie na liście sobie dać. A jeszcze o jednej rzeczy ważnej zapomniałem. Tutaj przy tym damy sobie po prostu gdzieniegdzie lilię. Dobra. I teraz, kiedy to już mamy gotowe, to teraz sobie jeszcze weźmiemy furtkę. A, a to jest w sumie furtka dębowa. Czemu nie możemy dać? Przez liścia chyba. To tutaj liścia? Nie wiem, chyba przez ognisko. No to zamiast po prostu furtki to damy sobie płotek.
No i tutaj mamy taką właśnie altankę. Weźmiemy sobie jeszcze może żwir. I mamy taką właśnie altanę. Tu możemy sobie dać rzeczywiście jakieś krzesła, grilla, stoły. Co chcecie, ja już tutaj nic nie będę robił. Tak się właśnie ona prezentuje. Myślę, że w miarę nieźle. I przechodzimy teraz do następnego kroku. Czyli od tutaj jakiś latarniak. Tutaj na ognisko nie możemy dać, ale tutaj, no. Tutaj możemy właśnie dać i to nam daje nie dość, że oświetlenie, to jeszcze to jakieś upiększenie. Kolejny krok będzie w tym miejscu. To będzie właśnie taki jakby powóz. Zrobimy go w ten sposób, że koła będą z tego, bo to tak trochę wygląda jak koło, bo tutaj mamy takie okrągłe w środku. Damy sobie tak i tak. Tutaj to sobie wypełnimy w środku w ten sposób. To nie jest jakoś skomplikowane. Jeszcze weźmiemy płotek, bo będzie też potrzebny. Mm, nie tak, tylko nie wiem, czy to się uda, bo tu będzie właśnie to siano. Jakoś tak. I tutaj po prostu do przyczepienia do konia lub koni. O, w ten sposób. Nie wiem, piszcie, czy to ładnie wygląda. Możecie tu zbudować coś innego, albo powóz jak umiecie, bo <laughs> mi to wyszło tak szczerze daremnie. I tutaj mamy jeszcze trochę wolnej przestrzeni, ale to już chyba nic nie będzie. I teraz przechodzimy do ostatniego kroku. Ostatni krok to właśnie są takie, jakby to powiedzieć, upiększenia, detale. Tutaj sobie robimy w ten sposób. Tutaj bierzemy sobie trapdora.
I dajemy tutaj jakieś kwiatki. W moim przypadku to będą tulipany. To samo tutaj. Dobra. Tutaj tak samo. Tutaj damy sobie może róże. Jeśli chodzi o... A jeszcze tutaj. Jeśli chodzi o takie donice właśnie z kwiatami, to tyle. Ale to jeszcze nie koniec detali, ponieważ teraz tutaj robimy sobie coś takiego. Właśnie w ten sposób. Możemy też zasadzić tu coś innego, ale ja będę sadził tylko pszenicę, ponieważ nie chcę niepotrzebnie przedłużać filmiku. Tu jeszcze możemy wyżej to zrobić. I możemy tak robić też tutaj właśnie w takich pustych miejscach, żeby je zagospodarować. I teraz sobie tutaj dajemy jeszcze jakieś kwiatki. Rozsiewamy po prostu wszędzie. Dajemy jeszcze mączkę kostną, możemy dać w sumie. Tutaj damy sobie. Dobra. Jezu, co ja robię? Tak to nierównie, nierówno zrobiłem.
Tutaj po prostu to zostawię, a zresztą mogę podmienić od razu. I tu jeszcze. I tu jeszcze kwiatki. Tu jeszcze na koniec tą mączką kostną. Ale nie trzeba tego robić mączką kostną, tej trawy, bo ponieważ można sobie pozbierać trawę i po prostu to zrobić odręcznie, jak kto lubi. Ja tutaj nie będę tracił czasu na to i po prostu, Jezu, ale to jest gęsto tych kwiatków. I po prostu dam trawę z mączki kostnej. No i cały ten ogród prezentuje się właśnie tak. Myślę, że to wygląda naprawdę spoko. Piszcie w komentarzu, czy podoba wam się ten ogród. Jak dla mnie jest on naprawdę ładny. To tyle w tym odcinku. Jeśli film wam się spodobał, to oczywiście zostawcie łapkę w górę, subika z dzwoneczkiem. Trzymajcie się i cześć.